Nie uwierzy. Nikt nam nie uwierzy, Zosia. Jeszcze jedna. No teraz to cię. Kurde. Mamy tu jakiegoś kosmitę, który otwiera buzię. A nie ma Zosi. Zosia, Zosia, Zosia. Bu! Bu, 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 bu. Tak jest Zuzia. A jak Zuzia je?
Tak.
A mniam, pysznie. Patrz, tak ucz się od Zuzi. Od Zuzi się ucz. Zosia. No nie, tak nie. Tak się nie ucz. Tak się nie robi. Tak się robi.
Tak, Zosia, patrz. Tak. Zosia. Zosia tak się je.
Ty normalnie zjesz połowę z połowy szklanki.
Przecież ja już zjadłam połowę.
Ej, ej. Ja, to jeszcze jedną to weź sobie ze słoiczka zjedz, jak ci smakuje, kochanie.